Czemu wszyscy stoicie i patrzycie w jedną stronę?
My tańczymy.
What the fuck?
Tańczymy.
Potańczymy.
U mnie wszyscy stoicie i patrzycie w jedną stronę.
Tańczymy, dokładnie.
Ej, mi się chyba coś zjebało.
Ale dalej nic, ale co się dzieje? A teraz widzisz?
O, teraz tańczycie, teraz tańczysz, tak, ale jak wbiłem, to wszyscy tak stali i się patrzyli w ścianę.
Jezu, ale to musiało
To było przerażające.
To było dziwne.
być creepy.
Nie mamy kasy na Titan.
Idziemy na Moons? Będziemy zbierać Moonsy, będziemy grać w Mario Odyssey?
Nie.
What the fuck?
O.
Nie ruchajcie może od tyłu, to było miło.
Ale mam zęby.
Ale ty masz zęby.
Pokaż zęby.
Co ty nie powiesz? Co ty nie powiesz?
Uuu.
Zobacz na moje
Masz zęby jak hipopotam.
Ja nie...
zęby.
Co my robimy?
Ja nie, ja mam zero zębów.
Pokaż mi swoje zęby.
O, zostaw!
Pokaż mi swoje ząbale.
<laughs> O, to jest straszne.
Let's go adventure Moody, Moody, we going to adventure.
Skacz, skacz, Paweł, skacz, skacz.
Nie, chciałem skakać.
Skaczę!
O.
Ej, żyje?
O, what the zjeb.
On żyje.
O, cześć, jestem! Ja żyję! Ja żyję!
Ty żyjesz!
Ja
Ty
Jak ty żyjesz w boksie, mój...
żyję!
żyjesz! Ała, jestem w Tahm Kenchu.
Jesteś dosłownie gorszą postacią do
Co?
Dajesz sobie cheer.
gierczynka.
Pod tyldą.
Blade,
Pod tyldą
Podobają mi się
No cheer.
przytrzymujesz i szukasz cheer.
rozliczenia.
Ale jak chodzisz, to też?
Cheer. A nie!
Mam ulta gotowego.
Przytrzymaj sobie i daj move while emoting. Experimental. Tam po prawo jest.
<laughs>
I want to suck your, suck your, suck your.
Czy to jest ta koszmarna fabryka?
Ej, no to jest fabryka zabawek. Ej, jakby co będzie Draken, więc
Co tu jest?
Ej, co tam jest?
bójcie się. Co?
Tu jest mina!
Gdzie?
Tu jest mina, tu jest mina! Julka.
Gdzie wy jesteście?
To jest mina, to jest mina, to jest mina!
O, cześć.
To jest mina, to jest mina, nie wchodź w minę, błagam!
To mina.
Okej.
Nie! Błagam cię, nie!
Wejdź w minę.
Nie wchodź w minę, jesteś szeroki, wiem, ale nie wchodź w minę.
Wejdź w minę.
Ja nie
Nie
Czemu to światło jest takie
widzę.
chcę tu być, nie chcę tu być!
mocne?
Kurwa, jak ja mam się wrócić?
What the
Co się stało?
<laughs> To
<laughs>
To nie ja.
była mina.
Coś czuję, że kolega nam wybuchnął.
Tam coś syczało.
Ja się trochę boję tam i...
Jak mam wtedy wrócić?
Ej, ale to światło jest bardzo...
O, cześć!
O, sztuczne oddychanie!
O, cześć! Okej, zabiłem cię!
Sztuczne oddychanie.
Okej, zabiłem mojego arcywroga. Świetnie.
Co to jest za zielony glif?
Jezu, to było dobre.
Siema.
I 15 za
Mam
Cześć, mam kostkę
ciało.
Alastera.
Rubika.
Jezu, ile to jest... Laguje mi przez te itemy! FPS-y mi spadają.
Ej, ale ja chciałem być koki, ja wlazłem tam, gdzie jest... Ja wlazłem tam, gdzie jest mgła i chuja widziałem, no i chciałem ominąć minę i no.
<laughs> Coś nagle trzęsienie ziemi zrobiło.
I wyszło jak zawsze. No, coś pierdzielne.
<laughs>
Fryteczki są? Fryteczki jakieś? Coś? McDonald's?
Nie ma.
Z keczupem nawet, z keczupem. Dominik, nie! Co wy robicie, banda pedałów?
Uuu.
Czemu?
Temu. <laughs>
To weź się kurwa zrobił, czemu zapłaciliście Borysem?
Zabiliście Borysa!
<laughs> Czemu my?
Nie, Borys to był Borys to był waluta nasza po prostu, zapłaciliśmy tylko.
Ale o co chodzi? Dlaczego go zjadł? Go tam, popnij go tam.
Ej, to ja idę kupić nam rzeczy jakieś, okej?
No ja też idę, ja też idę.
Bo mamy pieniądze. Dobra, chodź do mnie, kupujemy rzeczy.
Ja też.
Chodź, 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 chodź.
Chodź, idziemy kupić rzeczy. Chodź, chodź.
Lody! Lody!
Itemki przyszły, Mikołaj, Mikołaj, zbierajcie.
Ojeju.
A, okej.
A dla Borysa coś będzie?
Zbierajcie wszystko. Tak, dla Borysa kupiłem latareczkę i nawet łopatę jakby sobie wziął.
Ja wziąłem latarkę za niego.
No i ja myślę, że to świetny pomysł, żeby on sobie takie coś miał, prawda, Dominik? Nie powiesz, że nie?
O,
Tak, no ej, byku, jak najbardziej, ja się zgadzam, ja się z tą zgadzam.
A, zjadł to.
To nie oglądałem.
Właśnie, Dominik, kiedy odcinek z Lethal Company?
No nagrywa się,
Właśnie, Dominik, wiem, że to nagrywasz.
Właśnie.
nagrywa się, no właśnie, no właśnie.
Oh my god,
Pozdrawiam mamę,
Ej, Dominik,
way.
pozdrawiam tatę, pozdrawiam wujka.
kiedy kolejny odcinek z Among Usa?
Dominik, kiedy FNAF?
Ej, tu nic nie ma, chyba musimy się wracać, wiecie.
Nic tu nie ma.
Nie, no poważnie?
Tu dosłownie nic nie
Ej, nie, jest tu coś, jest tu
Ale są
ma, no.
coś, jest tu coś.
schody do nieba, są schody do nieba.
Są tu trzy rzeczy.
Nie,
Ej, tu coś jest.
Trzy rzeczy tu były.
jest przepaść do...
Ej, tu macie piłkę, weź ktoś piłkę, tu jest
Ej!
O, piłka, o.
piłka. Masz piłkę? Chcę piłkę.
Poważnie, piłka, czemu
5h0p3n1k egg.
Ej!
Seba gała.
piłka powoduje, że mam handspool?
No musisz piłkę dwoma rękami trzymać, wiesz jak to działa.
<laughs> Ja piernicz.
Jajko niespodzianka!
Ej, a mogę rzucić piłką w minę?
O!
Ej!
Możesz ją kopnąć. Weź ją połóż i kopnij.
Co?
Ej, dupa.
Nie, czekaj, zostaw, czekaj.
Ej, możesz połóż ją na G i kopnij.
Kurwa. <laughs>
Co? Ej, wow.
Czy ty rzuciłeś się, czy...
O! <laughs> Ej, rzuciłeś ją?
Weźcie go.
No nie mogę, no rąk nie mamy.
No way.
A tu muzyka gra u nas w bazie.
My nie mamy problemów, my mamy przyjaciół na rękach.
Ale muzyka.
Jest różnica.
Właśnie, a ty?
Ja mam śrubę.
Mhm, lol.
Moja mina. O!
Tak.
O!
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 Pierdolę.
What the fuck? Jak to się...
Cześć Dominik, co tam?
Umarł.
Co, jak to się... What the...
Ej, zapomniałem wspomnieć, że jak macie jajka i wrzucicie
Co on zrobił?
<laughs> On umarł.
jajko, to jest jakaś szansa, że ona wybuchnie.
<laughs> To akurat było to jajko, tak?
Ej, Borys, wracamy po tą łopatę, tak?
Tak chyba tak, chyba tak.
Aha. <laughs> Nie, to jest...
Dobra, dzień dobry, to nowy dzień w robocie.
Śmianie się.
Halo, halo, dzieciaki.
<laughs> Jaki brainrot?
Czekałem, ja się boję, bo oni gwizdają, a ja nie potrafię tego robić.
Oj. Dominik, wziął się...
What? O, pierwszy dzień w robocie, jak tam się, co tam dzieciaki u was?
Dobrze.
A wiesz co? Trochę ciemno, tutaj nic nie ma dosłownie.
Ha, jestem evil.
Gdzie? Gdzie?
Gdzie?
Ej, to jest taki rola, że trzeba na niego krzyczeć, to wtedy ucieka. A krz, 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 idź stąd.
Co jest?
Wynocha, wynocha.
O, pająk, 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 pająk!
A kysz!
O, pająk, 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 pająk. Nie musicie krzyczować, musicie drzeć mordę po prostu.
Ej, kto chce walnąć w tego?
Ja jestem za stary od takich rzeczy.
Ej, czekajcie, ja tutaj parkour.
Ja mam w ogóle critical ten, HP.
O kurwa.
To nie Dominik, to nie
A ja Daredo goni
Pomocy.
Dominik, chłopie.
pająk.
Pomocy.
To
Skin, coś tam.
No.
jest, to jest. O.
O, siema.
O nie. Aredo po prostu uciekła losowymi drzwiami, to był prawdziwy exit, nie wierzę.
Ta.
<laughs> Ale na pająka tak nie robi.
Ryk gówno po prostu.
Pak, krzyczą na pająka i
Ale ucieka.
Na pająka tak robi.
działa. Dobra.
Halo.
O, no, działało, widzę, działało.
Pająk Borys Dominik na niego cały.
A wiesz, co jest najlepsze, Borys? Że Julka po prostu sobie losowymi drzwiami tymi uciekła i to były dobre drzwi, nie?
<laughs> Idziemy stąd, bo tak trochę...
What the fuck?
Dosłownie na dwór się wychodzi.
Ja bym stąd poszedł, wiem, że dwóje towarzyszy nie żyje.
<laughs>
Nawet nie wzięli naszych ciał.
O!
Co tam było?
Co im u nich było?
Świetnie.
Yes.
Nie widziałem.
Też nie widziałem.
Ej, pokazać ci psa? A la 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 la, chodź tu, chodź tu, chodź tu, piesek.
Ło, to wielki piesek.
Nie widzę pieska.
Wielki. O.
On tu nie wejdzie, nie?
Pewnie masz komputer z NASA.
O, nie, nie, chłopacy, nie!
Nie.
Przepraszam,
O.
Tam jest woda, prawda?
przepraszam was, nie chciałem, chciałem lekko, chciałem lekko.
Ej, już mnie za rękę.
Nie!
Borys, <laughs>
Borys, nie,
Nie,
za
Nie!
Borys, Borys, nie!
nogę!
nie, nie wierzę w to, nie wierzę w to, nie wierzę w to, nie.
O, o. Ej, kurczę, teleporter, o,
Ojej, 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 ojej.
Mogę im rękę podać jakoś?
o, o,
Ojeju. Chyba, ojej, ojej, o nie, ej, ojej, ten cień!
Chyba nie żyję.
Ej, what the fuck, ten cień Luigiego, kurwa, jak patrzy.
Ej, guys, bo ja mam nagle jakąś fazę.
Brałem Adamarce.
Ja bym wchodził na most po kolei, pojedynczo, okej? Pojedynczo, okej?
Czemu?
No to idźcie pierwsi.
Okej.
Czemu?
No, a do mnie jakiś pierwszy.
Idź do mnie pierwszy. Idź do mnie pierwszy.
No idź, co się krępujesz, co się krępujesz, idź.
On jest za gruby, on kurde nie ma tempa.
Ja wam nie ufam, wiecie?
No kurde, Karol, co ty robisz? No i co my...
No ja żyję. Jej, zostaliśmy chyba sami zostaliśmy, no nie.
Jesteś? Jesteś.
O ty, tu ciało jest. Ło, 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 ło. Jakiś goryl tam skacze. Ej, halo koledzy!
Chyba to jest.
Halo koledzy!
Ej,
Ej, wy żyjecie?
Koledzy!
koledzy, słyszę!
Itemy mamy,
Halo, gdzie?
Ej, chodź tu!
pomóżcie! Itemy mamy!
O, widzę go, widzę go!
Ej, ktoś go zjada!
Widzę Dominika!
Nie!
A nie, to nie był Dominik.
To nie ja, ja tu jestem!
Ej, ktoś Julkę zjadł!
Ja tu jestem, tylko ja nie mogę wskoczyć!
Dominik, wstawaj! No Dominik, chodź!
Staminy nie mam!
<laughs> Masz papier toaletowy w oczach!
Chodź! Naokoło idź, naokoło, tam naokoło idź!
Naokoło, tam! Tam idź, spierdalaj!
Kurwa, ja ci pokażę, chodź, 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 tędy, tędy, tędy!
Tam idźcie razem! O, gigant was goni!
O kurwa, uciekaj!
O, zjadło Dominika! Zjadło Dominika. Ej, bo zjadło Dominika. Ej, zjadło, ej, on zjadł Dominika. Ej, on zjadł Dominika.
<laughs> Teraz ma Adriana.
Jak idzie z nim, jak idzie!
Ten, co ma w ogóle okularki. <laughs>
No. Ej, Rick and Morty Adventure!
Wow!
Let's go!
Jej, to się no! Wszyscy adventure!
Co to znaczy?
Idziemy.
Jej!
Jadę sam, jadę sam.
O nie, o nie!
Nie!
Okej, jedziemy bez Dominika, na pewno nie skoczył nam na górę.
Aha. To jest mina?
Wywalone.
Bo ja tu nic nie widzę.
Ja myślałem, że to...
<laughs> Jezus Maria, za
Gdzie jesteś?
Nie ma, to nic nie ma, to
wami.
To
nic nie ma, to nic nie ma.
Dobra.
nie ma miny, to nie ma miny.
Tu jest zablokowane, a tu nic nie ma.
To fajne.
Idziemy obok Coil Heada.
Guys, to jest drugi ten!
Ej, on się odblokował, on się odblokował, on się odblokował! Patrzcie na niego.
Nie, to jest drugi.
Coś się
A, co?
To jest drugi.
odblokowało.
Ej, to jest drugi.
O!
Wow!
A, pająk! Ej, nie wchodźcie w niego, nie wchodźcie w niego po prostu. Borys, uciekaj, Borys, uciekaj, dobrze robisz.
O fuck, to jest...
To jest mina.
Ej!
Ej, to jest wyjście.
A! Nie
Ej, bo Coilen...
Lockhead, lockhead, lockhead.
chodź pająk się.
Ktoś patrzy na Coilen.
Critical, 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 critical.
Windą idziemy?
Critical, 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 critical. Uciekaj.
Oj.
A!
Uciekaj, uciekaj.
Tu jest ten pająk.
Ktoś pojechał windą, ktoś nas zostawił.
On jedzie z nami.
Center.
Nie, nie jedzie.
Nie, dobra.
A możemy odesłać im windę?
Goddamn.
<laughs> Jezus Maria, Borys, co to było?
Chyba możemy, nie wiem.
Uciekaj, nie, bo ty nie możesz jechać.
Ja...
Chyba ich słyszę. Czekaj, odeślę im.
No. Dobra.
<laughs> Ja tylko krzyki słyszałem.
<laughs> Ja tak samo.
Nie mam nic, ty masz critical, świetnie.
Tak, jest idealnie. Goddammit. No. Nie całujmy się.
No patrz, jaki jestem przystojny.
No jesteś przystojny, naprawdę.
Ja słyszę, jak krzyczą.
<laughs>
Halo! Halo!
Halo? Co się dzieje?
O kurde.
Lecimy.
Nie!
<laughs> Co?
Halo, żyje tam ktoś? To Julka chyba, ale... Halo, tu winda jest! Do windy musisz wsiąść!
Halo?
Do windy!
Do windy!
<laughs> Co to?
<laughs> Co to było?
No nie, albo nie możemy tej windy przywołać, nie? Nie no, nie ma szans.
No nie.
<laughs> Nie możemy im pomóc, nie możemy tam wrócić.
Czemu to brzmiało tak creepy?
Nie możemy wam pomóc, nie możemy w ogóle...
Ej, wraca, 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 uważaj.
O! Ej. Idziemy tam?
Co? Dawaj, nie wiem.
Halo, guys.
Halo?
Halo.
Halo?
Halo, ja żyję jeszcze, halo, halo.
Wej... Uuu!
O.
Możesz wejść do windy?
Tu są dwóch typów.
Nie bardzo.
Ale my patrzymy na nich, bo oni są za grubi.
Właśnie.
What the fuck?
O, czekaj.
Nie wiem, którędy mogłabym przejść.
No ja patrzę na nich, chodź tu.
Też patrzę.
A, okej, dobra, jestem.
Może chodź, wciśnij się przez nich.
Oj, za długo, za długo, za długo.
Wciśnij się przez nich. Skacz, musisz tu skoczyć na My patrzymy, nie musisz na nich patrzeć. Musisz skoczyć. No co, ja wlazłem. Nie no, patrz. Aha.
Aha. A nie.
<laughs> No puść tego Karola, on ci zawadza.
Myślałem, że...
Zwolnij. <laughs> Bardzo was tu samochodzą
Nie mogę.
Co?
zapierdzie.
Skin Stealer idzie.
<laughs>
O nie.
O, jedź, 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 jedź!
Co?
Co to? Co to było?
Co tam się wydarzyło?
Oj, wszyscy nie żyjemy.
Mam wrażenie, że gra
Wszyscy nie
Ej, ten
się zbugowała
żyjemy.
Coilenhead zrobił kółeczka dwa razy, zabił Julkę i potem was zraszował jeszcze.
lekko. Co tam jest? Co tam się świeci daleko?
Ej, tam jest wejście.
O,
A.
I wow, jakieś oczy prawie.
placówka jest sobie, idziemy.
Idziemy do placówki SCP.
Nie, Blade spadł. Idę ci pomóc. Ła! O kurde. Aha, bo tu się umiera.
Świetnie.
Cześć.
Dobra, gang zwierzaków. Gang zwierzaków idzie, powraca do shipa.
Chyba wracają.
Ale tylko z piłką?
Mamy piłkę. What? Ej, to są, ej, uważajcie! Uważajcie! Ej, uważajcie!
O nie, Borys, będziesz latał znowu za chwilę, uważaj.
Nie, gdzie jest statek?
Czy tam jest ciało?
Gdzie?
To gdzie?
I tu są ciała.
Where?
Oni się
Nie, oni spadną do
No nie!
utopili.
Borys!
wody, nie!
O Boże! Nienawidzę was, nienawidzę
O Boże.
Nie, oni tam...
was, Borys, zabiłeś nas, Borys!
O nie! Nie!
To ja
Wszyscy umrą przez utopienie!
O, cześć.
A najgorsze, że ja tam wskoczyłem, bo ja chciałem iść za Julką, a Julka się utopiła.
Zabiłeś!
Jej, wszyscy się utopili.
Wszyscy się utopili.
O, o.
What the fuck?
Ej, wiecie co?
Trzymajcie się.
Co?
Miło było z wami, miło było z wami.
Czego?
Miło było z wami
Dobra.
Czego się trzymasz?
pracować. Aaaa!
O, ja żyję!
Aaaa!
Nie, prawie się utrzymałem na statku.
O nie.
Ja też. What the? You are fired. Dzięki. Okej, zostałem zwolniony.
Face, face, face,
O, cześć, co tam?
A ja
face.
Wszyscy jesteśmy
teoretycznie przeżyłam.
Okej.
lucyferami.
Face.
O, cześć koledzy.
Stało się tak.
No cześć, cześć.
No, stało się źle. Cześć, co tam?
Cześć, face.
Pierwszy raz się widzimy.
Kurczę, faktycznie Julia Żugaj jest od parówek.